Dzisiaj chciałbym powiedzieć o najmniej rozpowszechnionym pierwiastku na świecie, którym jest molibden. Molibden jest używany nie tylko w przemyśle, ma ciekawe właściwości, ale jest też niezbędnym pierwiastkiem dla naszego zdrowia. Musimy go mieć. Na szczęście nie musimy go mieć dużo. To też, to też <clears throat> niewiele nam potrzeba, żeby go zdobyć. Zdobywamy go najczęściej jedząc rośliny lub zwierzęta, które spożywają rośliny, a rośliny te pobierają ten pierwiastek z gleby. Oczywiście problem jest w tym, że jeśli przemysł spożywczy eksploatuje ciągle te same tereny i nie robi nic, żeby przywrócić ten pierwiastek, molibden, do gleby z powrotem, no to po jakimś czasie ta ziemia jest wyjałowiona z tego pierwiastku. <clears throat> I choćbyśmy jedli rzeczy, których teoretycznie moli, moli, molibden powinien być, to go tam nie ma. Nie ma go, bo, bo po prostu już został dawno wyciągnięty. To jest pierwiastek, to nie jest roślina, która by się odradzała co chwilę. Musi wrócić. W jaki sposób najczęściej on jest wydalany z powrotem z organizmu, kiedy spełni swoją rolę? <clears throat> No, przez między innymi odchody. Czyli jeśli my, my pozbywamy się go, to w dzisiejszych czasach trafia on do kanalizacji. Natomiast w dawnych czasach razem z gnojem od zwierząt był rozrzucany na pole, więc te minimalne ilości, któreśmy wydalili, z powrotem trafiały na pole i znowu rośliny mogły je pobierać. <clears throat> Niestety dzisiaj wszystko jest zakłócone przez sztuczną, sztuczny sposób agro, agrorolniczy, czyli uprawę ziemi. Przez to, że narzuca się inny styl. Niewielu producentów produkuje coś takiego jak nawóz zawierający molibden. Jeśli stosują to najczęściej do akwariów, gdyż żeby rośliny były zdrowe w akwariach też jest potrzebny, lub do sadów. Natomiast nie, raczej nie spotkałem się z tym, żeby ktoś rozlewał ten pierwiastek po polach, żeby na przykład w chlebach, chlebie, bo teoretycznie w chlebie powinno być, w mące powinien być ten pierwiastek i kiedyś pewnie był, ale po kilku razach eksploatacji i po używaniu zwykłych nawozów, które są w zasadzie czteroskładnikowe najczęściej, w kółko te same, <clears throat> no molibdenu tam nie ma po prostu i po jakimś czasie ta mąka, która powinna mieć, nie ma tego. Te rośliny, które powinny mieć molibden, nie mają go, bo w kółko, bo już dawno ten molibden został wyciągnięty, a sztuczne, sztuczne nawozy go nie przywróciły.
Dlatego te stare, tradycyjne systemy nawożenia przez gnojowice, no one były po prostu taki cykl był zamknięty, że ten molibden krążył w kółko w tym cyklu. Wracał w postaci gnojowicy, rośliny go znowu brały, były dzięki temu też same zdrowsze, zwierzęta je zjadały lub rodziny, lub ludzie zużywali na, na jakieś warzywa lub inne rzeczy i on trafiał do organizmu, organizm wydalał i tak w kółko. Niestety tego, tego teraz nie ma, więc chociaż teoretycznie dowiemy się, że na przykład powinien on występować w zbożach, zwłaszcza w tak zwanych pieczywie pełnoziarnistym, to jednak nie mamy pewności, że on tam występuje. Badania wykazują, że różnica między niby tą samą mąką może być, jeśli jest pozyskiwana roślina z różnych pól, może być różnica tysiąc, ileś tam procent, parę tysięcy procent różnicy. Czyli praktycznie w niektórych po prostu w ogóle nie ma tego pierwiastka. Tak więc trudno powiedzieć, że jedząc warzywa my sobie zapewniamy, powinniśmy zapewnić, jeśli mamy tradycyjny sposób, własny ogródek, własne zwierzęta i, i gnój, gnój, gnój tym gnojem użyźniamy, to on będzie krążył. Natomiast jeśli mamy kanalizację, mamy sztuczne nawozy, no to nawet we własnym ogrodzie pozbędziemy się tego pierwiastka. On będzie na początku, potem zniknie. A teoretycznie powinno być w mące, no i znowu im bardziej prze, przetworzona, oczyszczona, tym większe ryzyko, że został ten pierwiastek usunięty. Powinien być w fasoli, w grochu, <clears throat> w mleku, w wyrobach mlecznych, szczególnie w serach. Także w wodzie kranowej powinien być, ale znowu, jeśli mamy filtry, które super, fantastycznie oczyszczają, no to oczyszczają też i z molibdenu i te, tam są i tak mikroskopijne ilości, a jeśli jeszcze tego się pozbawimy, no to, no to też przestaje to być źródłem dla nas, <clears throat> żeby pozyskać ten molibden. Warzyw zielonych, z jaj, z wołowiny, ale to znowu zależy, jak są jeszcze zwierzęta wypasane, z podrobów zwierzęcych, z kaszy gryczanej, z ryżu i z czerwonej kapuście jest tego trochę więcej. Jeśli, jedna, jeśli, tak powiedziałem, jednak nie zwracamy z powrotem tego molibdenu do ziemi, to po kilku sezonach tego, jego tam już nie ma. Tak więc, a jest on dość ważny. Jak, jakie odgrywa rolę? Tutaj też wypisałem z, z boku. Hamuje rozwój nowotworów, szczególnie nowotworu przełyku. Jeśli ktoś ma nowotwór przełyku, to prawie na pewno nie ma molibdenu. Przyczynia się do odtruwania organizmu z toksyn, a więc jak najbardziej jest pożądany w dzisiejszych czasach. Bierze udział w przetwarzaniu przyjmowanego pokarmu w energię, pomaga we wchłanianiu żelaza, Działa przeciwtrądzikowo, a więc pomaga dbać o ładną cerę. Ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe, bardzo ważna kolejna rzecz w dzisiejszych czasach. Jest niezbędny w procesie, w procesie harmonijnego wzrostu ciała, czyli dla dzieci. Ma wpływ na potencję, płodność mężczyzn, na erekcję ma tak zwaną, wspiera syntezę tlenku azotu, który jest kluczowy dla mechanizmu erekcji właśnie. Tak, tak, tak wyczytałem w, w, w internecie. No i też ważne jest dla uzębienia. <clears throat> Znajdujemy go bowiem w wątrobie, nerkach, płucach, mózgu, mięśniach i zębach. Brak molibdenu może spowodować próchnicę zębów. Już u dzieci. Tak więc, tak więc dość, dość ważne jest, żeby o to zadbać. Tymczasem mało kto o tym mówi. Już nie mówię o tym, żeby jakikolwiek lekarz czy stomatolog mówił, że, że można dbać o, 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 o zęby, dbając o molibden. <clears throat> Natomiast niedobór molibdenu objawia się czymś takim, może objawiać się czymś takim jak ból głowy z niewyjaśnionych przyczyn, dezorientacja, drażliwość, problemy z oddychaniem, nierówne bicie serca, no, niedobór żelaza, bo, bo żeby żelazo się wchłaniało, czyli anemia w zasadzie, to żeby żelazo się wchłaniało, potrzebny jest molibden, a nawet wymioty mogą być przyczyną niedoboru molibdenu. Takie, takie niby rzeczy, lekarz nie jest w stanie powiedzieć, co nam jest, nie? No bo kto bada, że nie mamy molibdenu w organizmie? A my go wydalamy z siebie codziennie niewielką ilość, więc potrzebujemy codziennie uzupełnić tą samą niewielką ilość. Mówimy tu o mikrogramach dosłownie, w granicach pięćdziesięciu do stu mikrogram. Do najpoważniejszych problemów jednak należą rak przełyku, impotencja, przyspieszenie procesów starzenia się organizmu, próchnica zębów, zaburzenie widzenia, wypadanie włosów, wypryski skórne, czyli trądzik w starszym wieku niż tylko młodość, ospałość, zmęczenie, taka śpiączka, apatia, to też może być spowodowane brakiem tego molibdenu. <clears throat> Dzienne zapotrzebowanie na molibden jest śladowe i wynosi między pięćdziesiąt a sto mikrogram. To naprawdę jest niewiele. Natomiast nad-, nadmiar molibdenu w organizmie może się pojawić przy zażywaniu dużych dawek tego pierwiastka, powyżej dziesięciu miligramów dziennie. E, przykładowo ja zażywam Xtend. Widać go? Widać chyba. Jest jeszcze Xtend Plus. Xtend Plus różni się tym od Xtenda, że jest w stu procentach naturalny, jest więc w proszku, ten natomiast ma zbrylacz, więc jest w takiej formie tabletek. A poza tym są podobne składniki, no, czyli trzydzieści, około trzydziestu pięciu składników, witamin, minerałów, w tym także mili-, molibden.
I tutaj cztery kapsułki tego molibdenu to jest pięćdziesiąt mikrogram, czyli tyle, ile jest minimum zapotrzebowania dziennego. Minimum, bo szacuje się, szacuje się, że od pięćdziesięciu do stu możemy potrzebować. No ale coś powinniśmy jeszcze pozyskiwać z żywności, tak? Nawet jeśli mamy tą kiepską żywność, to jednak coś tam może się trafić nam. <clears throat> Tak więc na przykład przedawkować tym nie da się, bo jak powiedzieliśmy, że dziesięć miligramów można zużyć, to trzeba by cztery tysiące tabletek zjeść jednego dnia, żeby przedawkować. To raczej jest niemożliwe. Tak więc jest to dość bezpieczny sposób suplementowania i, i ja żem właśnie w ten sposób sobie suplementuję. Jedynie zamiast dwóch tabletek postanowiłem brać teraz trzy, może do czterech dojdę, zobaczę, bo do tej pory brałem dwie. Teraz się okazuje, że to może być mało. Aczkolwiek wszystkie tutaj trzydzieści pięć składników są niezbędne dla naszego życia. One są tak opracowane w Xtendzie, że, że w jaki sposób ustalono, może w jaki sposób ustalono, co jest niezbędne dla naszego życia. Otóż zbadano w strefach niebieskich, czyli takich, w których żyją ludzie bardzo długo, są takie miejsca na, na Ziemi, zbadano, co takiego jest w ich pożywieniu, co się różni od pożywienia osób, które żyją w pozostałych miejscach świata, gdzie nie żyje się tak długo. I właśnie wyselekcjonowano tam tych trzydzieści pięć składników i je tutaj umieszczono jako te, które, których nam brakuje, a oni tam mają w tych strefach niebieskich. Dlatego i to jest w dawkach bardzo bezpiecznych, zbliżonych do minimalnego zapotrzebowania dziennego, więc w żaden sposób nie da się tego przedawkować, a spełnia to, czego potrzebujemy, czyli daje nam szansę na zdrowie, na, na większą siłę, regenerację, na, na zdrowsze zęby. <clears throat> Tak więc potem, gdybyśmy chcieli, to jest jeszcze jedna zaleta tego Xtendu, gdybyśmy chcieli każdy suplement oddzielnie używać, <clears throat> to byśmy musieli trzydzieści pięć suplementów, trzydzieści pięć pudełek sobie kupić, no to byłoby raz, że dużo drożej, dwa, że przeważnie byłyby dawki większe, za duże być może czasami nawet. Na przykład ten molibden to widziałem w dawkach siedemset pięćdziesiąt, a wystarczy nam między pięćdziesiąt a sto dziennie, więc jedna kapsułka siedemset pięćdziesiąt to jest od siedmiu do, do piętnastu razy więcej niż potrzebujemy. <clears throat> Natomiast, natomiast no, jest to tylko jeden produkt, natomiast tutaj mamy wiele innych produktów. Skoro wiemy, że na przykład molibden pomaga wchłaniać się żelazo, no to, no to wypadałoby, żeby też to już było żelazo, prawda? I jest. Jeżeli wiemy, że, że witaminy z grupy B lepiej się wchłaniają, gdy są razem w komplecie, to tu są, to tu jest komplet witamin z grupy B. Jeśli wiemy, że coś innego się na przykład wchłania, na przykład witamina D się wchłania w towarzystwie magnezu, no i wypadałoby, żeby była K jeden K i K dwa, K dwa głównie, ale tu K jeden też jest i K dwa też jest, to, to tutaj jest, to po prostu jest to, dlaczego? Bo to kiedy witaminy są e, skompletowane, Tak dopasowane, jak wiemy, że muszą być dopasowane pod względem synergii, czyli wzajemnego potęgowania swojego działania, to mimo że one są w mniejszych dawkach, działają lepiej, niż gdybyśmy brali pojedyncze witaminy, ale oddzielnie, w większych dawkach nawet gdybyśmy brali. Bo się może okazać, że jak bierzemy witaminę D, ale nie bierzemy magnezu, no to nam się źle wchłania. Jak, jak bierzemy witaminę D, ale nie M, nie K dwa, no to z kolei wapno nam się odkłada w żyłach, tak? Więc dopiero kiedy my to wszystko razem połączymy, mamy pewność, że spożywamy to, co powinniśmy spożywać. Bardzo często też bywa tak, że my po prostu nie mamy bladego pojęcia, co, czego nam brakuje, aż z powodu czego my chorujemy. No chyba jest dobrym przykładem ten molibden. Kto by pomyślał, że może komuś brakować molibdenu i z tego powodu będzie miał próchnicę zębów na przykład. No ale kiedy, kiedy spożywamy coś, co jest kompleksowo opracowane, gdzie jest trzydzieści pięć różnych suplementów razem połączonych, to ryzyko, że zapomnimy o którymś, że, że przeoczymy któryś, jest niewielkie, a prawdopodobieństwo, że nie wiemy, czego nam brakuje, a ten suplement nam to da, jest duże, bo trzydzieści pięć razy większe, niż gdybyśmy każdy suplement kupowali z osobna. A o niektórych suplementach to byśmy nawet do głowy nam nie przyszło, że możemy je kupić, bo nie wiedzielibyśmy o ich istnieniu. To tyle, jeśli chodzi dzisiaj. Jeśli, jeśli chcecie skorzystać z oferty tego Xtenda, to pod filmem powinien być link do niego, ale to jest tylko, ja dzisiaj omówiłem tylko jeden ze składników, będę jeszcze o tym Xtendzie mówił, bo on tu ma inne fantastyczne składniki, o których nawet nie podejrzewacie, że są Wam potrzebne i nie macie pojęcia, jakie cuda potrafią niektóre zrobić. A ktoś mądry to opracował i tutaj umieścił w tym jednym. Na dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam niebawem, mam nadzieję, na kolejny odcinek.